Jeśli lubisz domowe koktajle, to mam dla Ciebie coś przepysznego. Koktajl bananowy to pomysł na pyszną, sycącą przekąskę czy deser. Najważniejsze jest to, że można go zrobić zaledwie w pięć minut. Koktajl z bananami to super ekspresowy posiłek, który uwielbiam spożywać jako drugie śniadanie. Nie ma osoby, której by taki koktajl nie posmakował. Przyznam się, że przygotowuję go sobie dosyć często i myślę, że nigdy mi się nie znudzi. Domowy koktajl bananowy zrobisz zaledwie z kilku tanich składników. Do jego przygotowania będzie niezbędny blender ręczny i wyższe naczynie. W moim przepisie użyłam wielokwiatowego miodu, możecie zastąpić cukrem, jednak jeśli użyjecie dojrzałych, słodkich bananów, to nie ma potrzeby dosładzania koktajlu. Szake bananowy to świetny pomysł na wykorzystanie dojrzałych bananów, które zalegają Ci w kuchni. Do jego przygotowania można użyć jogurtu naturalnego N P, gęstego czy jogurtu greckiego. Ostatnio dodawałam jogurt skyr i koktajl wyszedł równie smacznie. Słodkość koktajlu będzie w głównej mierze zależeć od bananów. Jeśli użyjemy twardych, zielonych bananów, to polecam dodać nieco więcej miodu, cukru czy ksylitolu. Jeżeli tylko wolisz, to możesz dodać do koktajlu także kilka truskawek, melin czy borówek amerykańskich. Całość wyjdzie jeszcze smaczniej. Koktajl bananowy to także świetny posiłek potreningowy. Czasami dodaję do niego łyżkę odżywki białkowej o smaku biała czekolada. Pychota. Jeśli szukasz odpowiedniego blendera, zachęcam do przeczytania artykułu, jaki blender do smoothie i koktajli będzie najlepszy. Z tego przepisu wychodzą dwie porcje koktajlu. Jeśli szukasz podobnych przepisów, to zachęcam Cię do wypróbowania fit koktajlu truskawkowego. Przepis na koktajl bananowy. Składniki: dwa dojrzałe banany, jedna szklanka jogurtu naturalnego, jeden dwa szklanki mleka, jedna płaska łyżka miodu, opcjonalnie trzy do czterech łyżki płatków owsianych. Kopiuj jak zrobić koktajl bananowy. Domowe koktajle najlepiej blendować w wysokim, wąskim naczyniu. Ważne jest użycie dojrzałych bananów. Jeśli zdecydujesz się dodać zielone, nieco twarde jeszcze banany, wtedy po prostu dodaj odrobinę więcej miodu, cukru czy ksylitolu. Najlepiej słodzić koktajl stopniowo dopiero po zblendowaniu wszystkich składników. Do naczynia dodajemy dwa obrane, dojrzałe banany, szklankę jogurtu naturalnego, pół szklanki mleka, łyżkę miodu, a także opcjonalnie trzy do czterech łyżki płatków owsianych N P błyskawicznych. Za pomocą blendera ręcznego czy kielichowego blendujemy koktajl do uzyskania jednolitej konsystencji. Pijemy od razu lub przechowujemy w lodówce, ok jeden do dwóch dni. Smacznego!